Jedziemy.
Witam, ze mną Paweł Majoch, dyrektor Centrum Kultury w Krynicy. Witam.
Witam serdecznie.
I na wstępie chciałbym się zapytać, co sądzi Pan o kickboxingu i naszej imprezie, jak się Panu podoba?
Jeżeli chodzi o kwestię kickboxingu, no jest to fantastyczne wyzwanie dla tych młodych ludzi, których rzeczywiście tu widzimy na, na macie. Pomysł na życie w tym świecie teraz, jak ja to nazywam, fetyszu pieniądza, jest to no, przedsięwzięcie fantastyczne, za co może pogratulować i Krzysztofowi Gulandzie, który jest jednym z organizatorów, jak i Związkowi, Polskiemu Związkowi, no i oczywiście Państwa portalowi, który, bez którego nie byłoby ani relacji, ani tych informacji, których mogą zdobyć no też ludzie, którzy nie mają z tym na co dzień styczności.
Przez dyskwalifikację zwycięża Kamil Błoch.
Bardzo dziękujemy za ciepłe słowa. Słyszałem też, że przygotował Pan czy Centrum Kultury jakąś ofertę specjalną naszych zawodników, żeby oprócz samych zawodów sportowych gościć ich na przykład kulturalnie.
Jak najbardziej tak, oprócz tych imprez towarzyszących, które mamy podczas naszej długiej majówki na deptaku, na których oczywiście zapraszamy i zawodników, i gości oglądających te zawody, przygotowaliśmy ofertę w Centrum Kultury, w naszym kinie dla wszystkich uczestników. No, wydaje mi się ciekawą propozycję, li tylko i wyłącznie właśnie dla tych osób, które korzystają z zawodów. Zapraszamy bardzo serdecznie.
Przypomnijmy adres.
Krynica, ulica Piłsudskiego dziewiętnaście, kino cyfrowe, bardzo łatwo trafić. Jedyne w Krynicy, myślę, że wszyscy wiedzą, Kryniczanie, w które miejsce ten sklep wskażą bardzo chętnie.
No, dziękujemy bardzo za zaproszenie, dziękujemy za wsparcie naszej imprezy i do usłyszenia wkrótce.
Bar- bardzo jest mi miło. Pozdrawiam wszystkich czytających portal kibo kropka p l.
Dziękuję.
Dziękuję.